No witam was bardzo serdecznie. Z tej strony <clears throat> Wrzecion Gaming i witam was w tym oto odcinku z gry, którą pewnie bardzo dobrze znacie. Geometry Dash y, jest bardzo popularną grą, którą nagrywam dopiero teraz, ale ja grałem już kilka razy i stwierdziłem, że jest bardzo fajna i postanowiłem ją nagrać. Po prostu. No i na samym początku chcę uprzedzić, że niestety ten nasz mobizen kochany, no chyba nie za bardzo chce, żebym nagrywał, ponieważ to strasznie są, straszne są lagi. Yy, no więc no ja myślę, że damy jakoś tam radę, aczkolwiek nie będzie to proste. Dobra, przechodzimy sobie, mamy oczywiście wersję light, czyli mamy te podstawowe poziomy, bo miałem kiedyś pełną wersję. No, to przechodzimy yy, i, i, i zaczynamy Stereo Madness. Chciałbym zaznaczyć, że yy, no, ja jestem Sknerusem i nie za bardzo chciałbym, nie za bardzo chciałem się kupić pełną wersję. A pełnej wersji nie da się, nie, nie, nie trzeba nawet kupować, wystarczy wejść nam na jakąś odpowiednią stronę, Apxum bodajże. Ale, ale ja tego nie chciałem. Ja po prostu ze sklepu Play sobie dzisiaj, dzisiaj rano sobie pobrałem, no i stwierdziłem, że chciałem na tym kanale coś, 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 coś tutaj jakby, że tak powiem, zrobić, no bo stoi pusty. A ja... To jest mój pierwszy odcinek na YouTube właściwie i powiem wam, że... Powiem wam, że lagów takich dużych nie ma. Tam była monetka. Ja wiem, że tam są monetki i wiem, gdzie są one, ale ja może na razie bym starał się przejść y, te levele w Geometry Dash bez tych... No... Mm, troszeczkę słabo. Ja bym chciał w ogóle y, na początku przejść te y, levele bez w ogóle tych y, żadnych monetek, czy tam coinów. Nie wiem, jak to się nazywa. Dobra. Muszę wam powiedzieć, że to jest dopiero level początkujący, a tu już się dopiero tak dużo dzieje. I ja w ogóle kiedyś nawet przeszedłem ten ostatni level. Yy, jak on tam miał na imię? Jak się nazywał w sumie? Nie wiem, nie wiem, ale w każdym razie ja swojego czasu bardzo dużo grałem w tego Geometry Dash. No i jakoś tak dwa lata temu mniej więcej skończyłem z tym. Stwierdziłem, że to jest głupia gra, nie umiem w nią grać. Jestem debilem, jestem za mało inteligentny, żeby w nią grać. No i jakoś tak stwierdziłem, że nie jestem taki mało inteligentny. Wow, wow, ale widzicie to ścięcie? Wow. Ja nie wiem, nie wiem czy to... Oj, triple. Dobra, mamy triple. Dobra.
Widzę, że tutaj dobiega końca nasza przygoda z pierwszym levelem. Mam nadzieję, że nic nie stoi na przeszkodzie. Trzeci coin jest tam u góry, wiem o tym. Ale to byłoby samobójstwo, gdybym po niego poszedł. I mamy pierwszy level Stereo Madness, Locking New Icon. Bardzo ładnie, dwa ko-, dwie te monetki. I myślę, że to jest taki dobry początek. I przechodzimy do następnego levela. Dobrze, moi drodzy, otóż w tym, w tym odcinku przejdziemy sobie jeszcze Back on Track, czyli drugi level co do stopnia trudności. No myślę, że jest to też prosty level. Yy, no oczywiście <laughs> mam nadzieję, że jednak moje pojęcie słowa prosty nie zmieniło się od tych dwóch lat. No więc my zaczynamy z, z drugim levelem Back on Track. Klikaj się. Dobrze. Yy, tutaj już są troszeczkę schody, ponieważ yy, no tutaj są, już pojawiają się te elementy, których w Stereo Madness nie było. Między innymi te, te trolle, które niestety mogą stać się troszeczkę, no niestety umożliwiają rozgrywkę troszeczkę słabo, ale dla mnie jak na w miarę doświadczonego gracza takie coś nie robi wrażenia. W ogóle nie robi. Dobra, moi drodzy, dobra, moi drodzy, ja tu pauzę musiałem zrobić aż. Bo no, troszeczkę chyba, y, że tak powiem, przesadziłem z tym doświadczonym graczem. Ale ja to zrobiłem celowo, wiecie, żeby był tu jakiś, wiecie, fajna akcja. A nie, że ja to tak po prostu sobie przechodzę przez coin. Dobra. Powiedzmy, że nawet nie jest źle. To już sobie przeskakujemy. Myślę, że już pięćdziesiąt procent tego levelu przeszliśmy. Sobie ze... Chciałem zebrać coina, ale coś nie wyszło. Dobrze? Mm, no, powiem wam tak, no, no spodziewałem się, że będzie to troszeczkę łatwiejsze. No i, no i oczywiście niestety się przekonałem, że będzie coś łatwiejszego, a jest coś trudniejsze. No oczywiście, klasyka gatunku. Dlatego myślę, że, no nie wiem, <laughs> chciałem odcinek, żeby trwał w granicach ośmiu minut. Jak widzę, że tu pięć i pół minuty trwa, to stwierdziłem sobie, że to już może być spokojnie z czterysta megabajtów. Mam nadzieję. Zebrałem tego coina teraz tutaj. Się zebrałem. Tego coina to tam, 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 wiecie, tutaj. Ja nie wiem, czy, czy go zbiorę. Postaram się, o, postarałem się. Zbra-, zebrałem coina. W sumie nawet fajnie, o matko. Mi się... Czemu się potknął? W sumie nawet... Pyk, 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 pyk. Nie no, powiem wam, że na razie to wygląda nawet spoko. Może przejdziemy sobie ten level całości.
Tam jest coin na dole, ja wiem, jak go przejść, nie? Ja jestem debilem, ale ja w ogóle wiem, jak przejść coina. Jak go zdobyć. Też ja jestem takim debilem, wiecie, nie? Że ja tam nie podszedłem. Podbiegłem w sumie. Dobra, moi drodzy, ja tutaj sobie przyszedłem back on track. Ja organizuję taką serię na kanale, będziemy przechodzić wszystkie levele w Geometry Dash. Może nie z wszystkimi coinami, no bo... No bo słuchajcie, no na razie nasz y, rezultat, wynik y, ostateczny wy, wy, wynosi tak. Na końcu sobie jeszcze porozbijamy te śmieszne ludki, bo za nich skiny czasem lecą. Troszeczkę słabo. Słabo im tam lecą troszeczkę te skiny. Nie podoba mi się tylko to, że nic nie leci. Oj. Ten samolocik to jest najtrudniejszy, bo te menu główne zasłania wszystko. Dobra, moi drodzy. Ja was tutaj oczywiście żegnam. Przeszliśmy sobie dzisiaj dwa levele w Geometry Dash. Co się stało? O nie, sklep Play mi się otworzy. Mieliśmy małe problemy techniczne w tym zakończeniu. No ale ja już nic nie klikam. Ewentualnie to. I to. Dobrze. E, Witam, ja was żegnam w tym odcinku. Zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, ponieważ no lecimy. Generalnie, no wiem, że to zabrzmi troszeczkę głupio, ale jeżeli tutaj dobijecie trzy łapki w górę albo pięć, no to słuchajcie, moi drodzy, lecimy z następnym odcinkiem, no bo słuchajcie, ja to tak otaguję, że do każdego dotrze. Każdy, kto wpisze, kurde, Minecraft, to zobaczy ten odcinek. <laughs> No bo to właściwie jest, wiecie, no każdy tak robi, więc, yy, więc jeżeli yy, zobaczycie w Geometry Dash pod hashtag Minecraft, to w sumie nie musicie się dziwić, wiecie, że to jest Wrzecion Gaming, Wrzecion Gaming. Yy, no i słuchaj, mój, no i ja was w sumie żegnam w tym odcinku, zachęcam do subskrypcji i do łapki w górę, cześć.